Hej kochani, witam Was serdecznie we wtorek. Mamy dzisiaj dziesiątego lutego dwa tysiące dwudziestego szóstego roku, wibracja dnia czwóreczka. No i księżyc z samego rana będzie jeszcze w znaku Skorpiona, ale o godzinie ósmej dwadzieścia jeden przejdzie już do znaku Strzelca, czyli energia się nam totalnie odmieni. Czwórka daje nam oczywiście energię do pracy i myślę, że będziemy dzisiaj faktycznie wieloma rzeczami chcieli się zająć. Być może będziemy nadrabiać jakieś zaległości, być może będziemy coś poprawiać. Obojętne, czy jesteśmy w pracy, czy jesteśmy w domu, na pewno sobie jakieś zajęcie znajdziemy. To na pewno nie jest czas na odpoczynek, na takie nic nie robienie słodkie. Raczej będziemy właśnie działać, a jeżeli już nie działać, poczujemy zmęczenie, to przynajmniej będziemy coś planować, tak? I dalej będzie to związane właśnie z czymś, co pójdzie do przodu, z jakimś rozwojem. Sam księżyc w znaku Strzelca też dodaje nam takiej potrzeby aktywności, szczególnie w tym takim działaniu zewnętrznym, w świecie zewnętrznym, tak? Więc być może też będziemy dzisiaj zainteresowani, aby zrobić coś nowego, coś, czego jeszcze nigdy do tej pory nie próbowaliśmy, więc to może również się dziś zdarzyć, bo dzisiaj nam Strzelec może dodać takiej odwagi i na przykład kiedyś myśleliśmy, a to nie jest w moim zasięgu, to nie jest możliwe, to nie dla mnie i tak dalej, a dzisiaj powiemy, a dlaczego nie, a właśnie, że chętnie spróbuję. Więc może w ten sposób się dziać. No a teraz, kochani, spójrzmy sobie na karty. U barana dzisiaj mag, a więc cóż, no na pewno możecie, drogie barany, dzisiaj zamieniać słowo w ciało. Co sobie wymyślicie, to możecie stworzyć, zrobić, tak? Symbol, znaczy mag jest symbolem przede wszystkim wiedzy, mądrości, takiego wtajemniczenia też również, tak? Skoro mag, magiczne działania. I faktycznie no, wszystko się w tej energii może udać, jeżeli tylko połączycie pracę, pracowitość, zaangażowanie ze swoimi talentami, ze swoją wiedzą. I w tym połączeniu, no tak jak powiedziałam, wszystko się może zdarzyć i wszystko się może udać. Więc bierzcie się dzisiaj nawet za sprawy, które mogą się Wam wydawać trudne. Przejmujcie inicjatywę i po prostu jeżeli się wie, czego się chce, to na pewno swój cel osiągniecie. Na pewno można, a mag to też jest początek, więc rozpoczynać jakieś działania dzisiaj, wykorzystując właśnie swoje e, zdolności. No, u byka troszkę gorsza energia, bo mamy piątkę monet, więc tutaj <clears throat> możecie mieć poczucie braku, tak? Takiego też może rozczarowania, czy nawet poczucie nieszczęścia. Czegoś pragniecie, czegoś chcecie i tego no niestety nie ma, przynajmniej nie ma w zasięgu na ten moment. Więc e, będziecie mieć takie poczucie, że na przykład no nie jestem w stanie zaspokoić jakichś swoich potrzeb. Być może chodzi o sprawy materialne.
Może być tak, no wiecie, w najprostszy sposób ta karta się realizuje w ten sposób, że rano nam czegoś brakuje przy śniadaniu, nie wiem, kawy, jajek, masła i, i możecie tutaj to odczuć w ten sposób i było, byłby problem z głowy, że tak powiem, ale oczywiście może to być coś grubszego, typu właśnie brak pieniędzy, brak pracy, strata być może też jakaś właśnie w tym obszarze. Może też być takie poczucie, że na przykład czujemy się niespełnieni, jeżeli chodzi o relacje, o związek, że być może macie różne oczekiwania ze swoim partnerem czy partnerką i gdzieś tam te wasze oczekiwania się totalnie rozmijają i czujecie się po prostu nieszczęśliwi. Nie macie tego, czego potrzebujecie. To jest ta karta no tak zwanego braku, czy właściwie to nawet dokładniej to karta biedy, tak? Czyli biednie jest tam, gdzie czegoś chce. Bliźnięta, kochani. Bliźnięta mają dzisiaj pazia pucharów, rybka spełniająca życzenia, no więc to już samo mówi <laughs> za siebie, że to będzie fajny, fajny dzień. Wszystko się Wam dzisiaj będzie układać. Można powiedzieć, że wszystko pójdzie Wam na rękę i, i ludzie będą Wam iść na rękę. Jakieś nowe możliwości mogą się pojawić. Emocjonalnie też taki, można powiedzieć, bezpieczny dzień. Może też usłyszycie jakieś miłe słowa, może jakieś wyznania, może jakieś komplementy. I w paziu również łatwo się jest na przykład mm, pogodzić, jeżeli były jakieś niesnaski, to właśnie te miłe słowa dzisiaj jest łatwo wypowiedzieć mm, i jakiś tam kompromis, powiedzmy, osiągnąć, nawet jeżeli właśnie, tak jak mówię, były jakieś problemy. A dwójka buław, kochani, dla raka, więc karta przede wszystkim wyborów. To, to jest takie stanie na rozdrożu, kiedy mamy przed sobą dwie drogi, musimy którąś z nich wybrać. No i niestety te nasze rozważania trwają w nieskończoność, bo my się boimy, tak? Boimy się, że dokonamy złego wyboru, że coś stracimy bezpowrotnie, że no, pójdziemy po prostu w, w złym kierunku, że pomylimy się i tak dalej. No i niestety pełni niepokoju, tego niezdecydowania możemy bardzo długo w tym miejscu spędzić, tak? Więc mm, warto byłoby się tutaj zastanowić nad, po, popatrzeć w sposób taki e, bardzo, może poprzez umysł, tak właśnie, a może poprzez serce, możecie tu połączyć też serce z umysłem. Jeżeli nie wiecie, co zrobić i nie możecie tej decyzji podjąć, no to właśnie nad, zastanowić się, ym, spróbować to zrozumieć, spróbować to poczuć być może też bardziej i jak to przetrawicie, to myślę, że okaże się, że a jednak ta odpowiedź wcale nie jest taka skomplikowana i ja właściwie mam ją gdzieś w sobie, w środku, może właśnie w sercu, może w umyśle, ona na mnie czeka i wystarczy tylko do niej dotrzeć.
Lew, kochani. Lew ma dzisiaj siódemkę pucharów, więc tutaj no może, może być szalony dzień, bo wasze, wasze myśli będą przeskakiwać z tematu na temat. Będzie się pojawiać też w zasięgu waszych oczu, czy w zasięgu waszych rąk będą się pokazać, pojawiać różne um, okazje, możliwości, coś was będzie kusić, wszystko będzie takie atrakcyjne, tak? No i, i właściwie wszystko będzie was pociągać, a równocześnie wy nie będziecie potrafili dokonać żadnego wyboru i będziecie w takich rozterkach, czy tu, czy tu, czy tam powinienem iść, wszystko to jest fajne, wszystko mnie kusi, wszystko mnie pociąga. Co ja mam zrobić, tak? Tak najlepiej byłoby mieć to wszystko, ale zazwyczaj to możliwe nie jest. I teraz niebezpieczeństwo, jakie płynie z tej karty, to jest to, że właśnie no, stojąc w tym takim niepokoju, co by tu zrobić i tak dalej, to możemy stracić wszystkie te okazje, tak? To jest um, karta, która jest w tym przysłowiu, tak? Że lepszy wróbel w garści niż gołąb na dachu, tak? To jest na tej zasadzie, że jeżeli nie skoncentrujecie się na jednej rzeczy, nie, nie pochwycicie tej jednej rzeczy, to wszystkie inne mogą Wam po prostu odfrunąć w pewnym momencie. Mało tego, często też w siódemce pucharów wpadamy w taką, w takie rozmarzenie, w taką iluzję, gdzie kompletnie nie widzimy faktów, nie widzimy rzeczywistości. No wszystko się nam wydaje taką jedną wielką mrzonką i nie, nie potrafimy spojrzeć w sposób taki rozsądny też do choćby do tych wyborów, tak, do tych decyzji, które przed nami stoją. Kochani, Panna, Panna ma dzisiaj ósemkę mieczy i tu mamy poczucie zniewolenia, poczucie schwytania w jakąś pułapkę. Być może sytuacja Was w taką pułapkę wrzuciła, ale często bywa tak, że ta pułapka to jest stworzona przez nasz własny umysł. Może też być tak oczywiście, że z zewnątrz gdzieś tam przychodzą jakieś ograniczenia, jakieś zakazy, coś nas hamuje, coś nam nie pozwala iść do przodu. Zgadza się, tak też może być. Ale tak jak powiedziałam, bardzo często to się dzieje w naszej głowie. To są nasze myśli, nasze blokady wewnętrzne, nasze ograniczenia, które sobie sami budujemy w głowie. Więc nie stójcie, nie czekajcie, że ktoś coś zrobi, że ktoś podejmie decyzję, że ktoś sytuację w jakiś sposób rozwiąże, naprawi. Postarajcie się zrobić to sami. Nawet jeżeli czujecie się zdezorientowani, czy, czy, czy nawet może lękacie się czegoś, zastraszeni w jakimś stopniu, to być może chwila takiego oddechu i rozsądne myślenie pozwoli Wam na podjęcie decyzji.
No to idziemy do wagi. <clears throat> Na waga dzisiaj wręcz zabawowa energia. Tutaj mamy trójkę kielichów, czyli radość, zabawa, śmiech, może jakiś tam kieliszek wina, może taniec, może śpiew, tak? Więc no taka faktycznie bardzo radosna energia. Jeżeli mamy do tego księżyc w znaku Strzelca, to myślę, że możecie poznawać nowych ludzi, możecie spotykać się w jakimś właśnie szerszym, szerszym gronie i możecie się czymś, czymś bądź też kimś zafascynować, bo to nie musi być koniecznie osoba. Może być tak, że jakiś pomysł na przykład przyjdzie i właśnie będzie dla Was wydawał się bardzo interesujący, bardzo atrakcyjny i chętnie w to pójdziecie, chętnie będziecie z kimś razem na przykład właśnie współpracować, coś budować, coś tworzyć, kreować i tak dalej. Skorpion. Skorpion ma dzisiaj dziesiątkę, dziesiątkę kielichów, więc skupiamy się na rodzinie, na osobach nam najbliższych, na rodzinie tej takiej z krwi i na przyjaciołach, tak? Dom rodzinny, takie poczucie szczęścia, spełnienia, budowanie więzi. To, to jest też spełnienie takich marzeń też, które gdzieś tam właśnie opierają się o rodzinę, o to nasze życie takie właśnie nasze, nasze, nasze bliskie życie intymne, to najbliższe, relacyjne i tak dalej. Więc e, oczywiście trzeba sobie zdawać sprawę, że mm, szczęście nie zawsze mm, jakby no nie jest takim ciągłym stanem, tak? Bywamy szczęśliwi i pomiędzy tymi momentami szczęścia też trzeba jakby dobrze żyć, tak? Żeby, żeby doceniać ludzi obok nas, żeby okazywać im to, że są dla nas ważni, właśnie dawać to poczucie też bezpieczeństwa, uwagi, dawać czas, tą jedność taką i zaufanie budować. No więc myślę, że dzisiejszy dzień będzie temu dla Was właśnie sprzyjał i możecie tutaj coś fajnego pokazać swoim najbliższym. Kochani, strzelec. Strzelec ma dzisiaj szóstkę, szóstkę monet, więc karta jakiegoś pomagania, tak? Albo Wy będziecie się dzielić czymś, dawać coś, pomagać, tak, wspierać, albo być może też strzelec jakiś potrzebuje wsparcia i to Tobie ktoś tego wsparcia udzieli. No w każdym razie w tej karcie to wsparcie mamy, czy w jedną, czy w drugą stronę, tak? Więc jeżeli Wy możecie, no to bądźcie oczywiście hojni, dobroczynni, podejmujcie działania właśnie po to, aby, aby kogoś wesprzeć, jeżeli macie obok siebie kogoś takiego. Nie skupiajcie się tylko i wyłącznie na, na zdobywaniu, na posiadaniu, ale właśnie szukajcie też radości w tym e, dzieleniu się tym, co się Wam udało zdobyć czy e, wypracować. Ważna jest na pewno też taka równowaga, e, nawet można powiedzieć sprawiedliwość też w dawaniu i w braniu.
I to tutaj też należy na to zwracać uwagę i tego pilnować, tak aby tutaj równowaga została zachowana. No a kochani, Skorpion ma asa monet, czyli być może jakiś prezent, być może jakiś zakup, być może jakaś właśnie e, jakiś początek związany ze sprawami materialnymi, więc może zadecydujecie, że nie wiem, coś kupujecie, jakiś taki, to jest oczywiście mowa nie o kilogramie ziemniaków, tylko o jakimś takim większym zakupie, no nawet bym powiedziała inwestycji w coś, tak? Więc być może tak. Karta również e, takiego fizycznego kontaktu z ziemią, więc być może dotykanie ziemi, po prostu kontakt z tą ziemią, a może będziecie kwiatki przesadzać i to też jest kontakt z ziemią, bądź co bądź. Na pewno karta dobrobytu, powodzenia, takiego dobrostanu i to również ta karta przypomina o tym, aby podejmować działania, aby, aby coś właśnie tworzyć, budować, coś namacalnego, materialnego. Idziemy do wodnika. Wodnik ma dzisiaj piątkę mieczy. No więc to jest troszkę gorsza energia, tak? Bo tu mamy poczucie przegranej, coś się nie udało. Um, może twoja porażka, a może, może komuś też zadajesz jakiś właśnie cios, jakiś ból, jakąś porażkę dla kogoś tutaj gotujesz. Tak też może być. Na pewno no, w tej karcie jest dużo takiego gniewu, złości, takiej negatywnej energii, więc jeżeli nawet coś złego się wydarza, to dobrze jest po prostu z tej energii się jakby wyrwać, tak? Zaakceptować, że coś się nam nie udało, wyciągnąć wnioski, być może dlaczego się nam nie udało, zastanowić się, tak? Ale też nie jakby nie przekreślać samego siebie, bo coś mi się nie udało. Nie, to jest kolejny jakiś egzamin, zadanie, lekcja, które być może życie przed nami stawia. No a my no nie zawsze możemy wygrywać, tak? Różne są sytuacje w życiu i trzeba te wszystkie sytuacje w jakiś sposób akceptować, przyjmować. Lepsze momenty, gorsze, tak? No nie tylko jest tak, że, że wygrywamy i że interesuje nas tylko i wyłącznie zwycięstwo, bo czasem właśnie trzeba też poczuć porażkę po to, aby później móc do, jakby tak rzeczywiście cieszyć się wygraną i zwycięstwem. No to kochani, ryba. I ryby dzisiaj mają czwórkę mieczy, więc wy, drogie rybki, możecie mieć dzisiaj jakieś e, może zdrowotne problemy, bo to karta też leczenia, odpoczynku, takiego poczucia właśnie słabości, e, potrzeba tego, żeby sobie troszeczkę złapać taki e, właśnie oddech, tak? Czasem w tej karcie to wręcz, no nie wiem, ktoś ląduje w szpitalu albo przynajmniej w łóżku, tak? I leży po prostu, bo nie ma siły na to, aby mm, wstać. Więc taki odpoczynek. Na pewno mm, Na pewno jest to, jest to zahamowanie jakiejś aktywności, więc Wy nie pójdziecie tutaj za tym księżycem w znaku Strzelca, który właściwie nam tutaj dużą aktywność pokazuje. No w Waszym przypadku to nie zadziała, że tak powiem. Tutaj troszkę będzie słabiej w tej kwestii, ale mam nadzieję, że może Wam to posłuży do tego, żeby nad czymś się głębiej zastanowić, żeby sobie w jakiś sposób może poukładać jakiś plan w głowie, może odpowiedzieć na jakieś pytania, które gdzieś tam w głowie się Wam jawią. Kochani, tyle. Życzę Wam cudownego dnia, cudownego wtorku i do usłyszenia już jutro.